Huawei chyba mści się na nas za amerykańskie sankcje. Marka po raz kolejny pokazuje sprzęt, którego nie będzie się dało kupić w Polsce. Możemy sobie na niego co najwyżej popatrzeć. A jest co oglądać. To, co widzicie na przebitkach, to Matebook Fold Ultimate Design, czyli laptop, który jest w całości ekranem. Co to oznacza w praktyce? Ano to, że sprzętu można używać na kilka sposobów. Jako standardowego 13-calowego notebooka z fizyczną klawiaturą dołączoną do zestawu i łączącą się ze sprzętem bezprzewodowo, jako laptopa z wirtualną klawiaturą wyświetlaną na dolnej części wtedy, gdy jest potrzebna. I uwaga, ona jest znacznie bardziej wygodna, niż można by sądzić. Ba, nawet świetnie ignoruje opierane o nią nadgarstki. Jako komputera all-in-one, po rozłożeniu i podparciu wbudowaną z tyłu podpórką, wtedy tę fizyczną klawę można sobie położyć przed 18-calowym ekranem, a jak się człowiek uprze, nawet jako gigantyczny tablet, przy czym oczywiście nie ma to za wiele sensu. Każdą z tych form Huawei przemyślał. Świetnie grające głośniki są rozmieszczone tak, żeby zawsze słyszeć stereo. Dwa porty USB-C są pod ręką niezależnie od ustawienia. W odpowiednich miejscach znajdziecie małe stopki. Wirtualną klawiaturę można spersonalizować na kilka sposobów, a w zestawie dorzucane jest świetnie wyglądające etui. Całość aż krzyczy, że jest sprzętem premium, przy czym o parametrach nie bardzo jest sens mówić. I tak MateBooka Fold nie kupicie. I nie, nie dlatego, że jest drogi, a jest. W Chinach za sprzęt trzeba zapłacić jakieś 13 tysięcy złotych. Ale dlatego, że pracuje nie na Windowsie, a na HarmonyOS, autorskiej platformie Huawei'a bazującej na Linuxie i będącej jego miksem z Androidem, macOS i Windows. I co najważniejsze, zupełnie nie wspieranej w Polsce. Szkoda, tym bardziej, że niedostępny u nas Huawei MateBook Fold zwiastuje koniec laptopów Huawei w Europie w ogóle. Marce właśnie skończyła się licencja na używanie Windowsa, przedłużyć jej nie może, bo sankcje, i nie ma zamiaru kopać się z koniem. Ja za MateBookami będę tęsknił, w zdecydowanej większości były to sprzęty udane i dobrze wycenione. Dajcie znać, czy wy też.